Biblia Audio.
Ewangelia według świętego Jana.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych.
Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Aby zrozumieć tę Janową perykopę, trzeba ją poniekąd zdekonstruować. A to oznacza, że trzeba oddzielić to, co jest pierwotne, od tego, co jest późniejszym komentarzem czy kontekstem wydarzeniowym, w którym to, co było pierwotne, zostało umieszczone. Otóż pierwotna jest przypowieść, którą autor czwartej Ewangelii nazywa paroimia, co tłumaczy się jako przysłowie, alegoria. Ale chodzi, jak można przypuścić, o po prostu sposób przemawiania Jezusa, który mówił w przypowieściach. Otóż ta pierwotna przypowieść, która stanowi trzon tej dzisiejszej perykopy, brzmi następująco. Kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem.
Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Zatrzymajmy się trochę na wymowie tej przypowieści. Nawiązuje ona do zasad życia pasterskiego w Palestynie w czasie Jezusa. Do zagrody owiec każdego dnia zgłaszał się pasterz, który mieszkał poza zagrodą. Aby wejść do zagrody, musiał być wpuszczony przez odźwiernego. Kiedy wchodził do zagrody, wyprowadzał owce na pastwiska przez bramę. Pasterze ówcześni mieli w zwyczaju nazywać imionami swoje owce. W ten sposób komunikowali się z tymi owcami i owce znały jakoś swoich pasterzy, wielokrotnie z nimi wychodzili na pastwiska i wracały z powrotem do zagrody, tak już czuły się bezpieczne i wiedziały, że jest to ktoś, kto im sprzyja, kto troszczy się o ich dobro i o ich życie. W drodze na te pastwiska pasterz szedł na czele trzody, a owce podążały za jego głosem. Natomiast, jak mówi ta przypowieść, głosu innych nie słuchały. Jezus, jak wspomniałem, i to nam mówią Ewangelie synoptyczne, mówił do ludzi w przypowieściach, a bez przypowieści nie przemawiał. I jak to mówi Ewangelia na przykład świętego Marka, osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Dziś jednak teologowie biblijni sądzą, że to wyjaśnienie przypowieści jest już popaschalne, czyli nie należy do Jezusa historycznego. Inaczej mówiąc, Jezus nie wyjaśniał swoich przypowieści. Zostawiał je w takiej surowej formie, co zresztą ma sens, ponieważ przypowieść wyjaśniona traci swoją moc, czyli w jakimś mierze przestaje być przypowieścią.
Bo to ja muszę odkryć sens tej przypowieści dla mnie. Jeśli ktoś mi tę przypowieść już wyjaśni, to ona nie ma już tej mocy, którą w sobie zawiera. A ta moc polega na tym, że ma dotknąć mego serca. Ma się we mnie pojawić swoiste olśnienie. Ma się uruchomić moje serce, moje noesis. Ja mam jak gdyby wejść do samego wnętrza spotkania z Bogiem przez tę przypowieść, a nie stać na zewnątrz, tak jak stał lud na zewnątrz tego namiotu spotkania, gdzie Mojżesz rozmawiał z Bogiem. Ja mam być w namiocie. I ta przypowieść właśnie wprowadza mnie w ten namiot. Ja mam przeżyć to spotkanie, to olśnienie, tą inspirację Bożą. Wyobraźmy sobie więc pierwotny kontekst tej przypowieści. Siedzimy i słuchamy Jezusa, a On do nas mówi o jakimś pasterzu, o jakimś odźwiernym, o jakichś owcach siedzących sobie w bezpiecznym ogrodzeniu. Słuchamy kogoś, kto do nas mówi i odkrywamy, że mówi o nas właśnie, że my jesteśmy jak te owce. Mamy swoje ogrodzenie, swoje zniewolenie, swoje zamknięcie, swoją zagrodę, swoje domostwo, które ma nas bronić. I bardzo boimy się wyjść z tego domostwa. Bo ci, którzy nas wywołują, ci, którzy przychodzą, są zbójcami. Nie umiemy się w nich rozpoznać, nie umiemy im zaufać. Mamy też w sobie pewnego odźwiernego, który wpuszcza przez bramę do naszego serca. To może być nasz rozsądek, różne nasze mechanizmy obronne, nasz rozum, który bada wszystko. A tak naprawdę jest napędzany przez lęk przed innymi. I dlatego sprawdza wszystko, co do niego przychodzi. I ten odźwierny musi przepuścić prawdziwego pasterza. Musi go rozpoznać i musi go zaprosić do środka.
I kiedy słuchamy takiej przypowieści, a szczególnie tego, który mówi, kiedy odkrywamy, że mówi o nas, odkrywamy również, że zna nas, nas samych. I to jest właśnie to dotknięcie po imieniu. To my mamy powiedzieć, usłyszawszy tę przypowieść, że ten, który mówi, czyli Jezus, jest pasterzem, że On jest bramą owiec. To my mamy to odkryć. Kiedy mówi za nas ktoś inny, choćby mówił to, jak w tym przypadku ewangelista, to już nie jest to samo. Mamy już tezę. Tezę, którą mamy przyjąć. Już jesteśmy poza namiotem spotkania. Ktoś inny dokonuje odkrycia, ktoś inny przeżywa tę inspirację, to olśnienie, a my mamy to odkrycie przyjąć. Już jako odkryte. Niestety tak jest, że Ewangelie, które są pisane po roku 70, tak jak się dzisiaj sądzi, albo tuż przed, jeśli chodzi o Ewangelię Marka, często wyjmują słowa Jezusa z pierwotnego kontekstu i wstawiają je w kontekst właściwy dla tych, którzy te Ewangelie pisali, czy jak to mówimy dzisiaj, redagowali. A redagowali to dlatego, że istniały już pewne perykopy właśnie, jak ta przypowieść, spisane lub przekazywane drogą ustną. I ta dzisiejsza nasza przypowieść została umieszczona w swoistym nowym kontekście, który odpowiadał życiu tego pokolenia, które redagowało tą Ewangelię. Widać to bardzo wyraźnie, bo wcześniej mamy przed tą perykopą historię niewidomego od urodzenia. I słyszymy groźby faryzeuszów w stosunku do rodziców tego niewidomego. Narrator mówi, że Żydzi postanowili, że gdy ktoś uzna Jezusa za Mesjasza, zostanie wyłączony z synagogi. Łatwo więc można dojść do wniosku, że złodzieje i rozbójnicy, którzy nie wchodzą przez bramę, to faryzeusze, którzy wykluczają chrześcijan. A wykluczają ich przy pomocy takich metod prawnych.
To oni chcą być bramą dla owiec, stanowiąc tych, którzy mogą należeć do synagogi i tych, którzy do tej synagogi nie powinni należeć. To oni przymuszają wszystkich, aby wymawiali tak zwane błogosławieństwo heretyków, które ustanowiono na tak zwanym Soborze w Jamni. To błogosławieństwo, które było w zasadzie przekleństwem, miało potępiać wszystkich heretyków i tak zwanych notsrim, czyli Nazorejczyków, a więc chrześcijan. Chrześcijanie, którzy przychodzili do synagogi, zmuszeni do wypowiadania tego błogosławieństwa, które, jak mówię, było w zasadzie przekleństwem, nie mogli tego zrobić. Musieli opuścić synagogę. Ta Ewangelia, ta perykopa nabrała z czasem charakteru sporu z ruchem faryzejskim. I przypowieść, która początkowo była, można powiedzieć, bardzo indywidualna, jak każda przypowieść miała być zinterpretowana przez każdego człowieka, który jej słucha, teraz została zinterpretowana w kluczu tych czasów, w których żyją redaktorzy Ewangelii. Ale początkowo właśnie ta przypowieść była prosta, czysta, przeznaczona, jak mówię, do indywidualnego odkrycia, interpretacji, do przeżycia tego olśnienia, Bożej inspiracji, dotknięcia serca. Każdy miał tu uchwycić prawdę o sobie samym, odnaleźć tego, kto jest do niego pasterzem, zobaczyć, co jest, czy kto jest bramą owiec, przez którą wychodzi się na zewnątrz. I jeśli by odkrył, że ten, od którego tę przypowieść słyszy, czyli Jezus jest tą bramą, to było to jego własne odkrycie, a nie coś, co przejmował od innych. Więc bardzo ważne jest właśnie, żeby zdekonstruować czasem to, co słyszymy, już w takich uformowanych Ewangeliach, bo jak się dotrze do tej pierwotnej warstwy, do tych pierwotnych form literackich, jakim są przypowieści, to wtedy możemy przeżyć to spotkanie z Jezusem, ale jeszcze <laughs> można powiedzieć historycznym, który mówił właśnie w przypowieściach, w prostym przekazie. I to w prostym przekazie, którego nie wyjaśniał, ponieważ wyjaśnienie jego byłoby już zniszczeniem tego pierwotnego zamiaru, jakim jest dotknięcie każdego serca z osobna. Każdego serca, które przeżyje to olśnienie, to dotknięcie, to odkrycie Że ten, który mówi, zna mnie, a ja znam jego głos. Dlatego wpuszczam go do swego wnętrza, do swego serca. I dlatego pozwalam się mu prowadzić.